Ludzie, z tej strony Survi, a my kontynuujemy nasze przygody w Dead Island dwa, Martwe Zło, Martwa Wyspa w L A. No nie. Odpierdziel się od tych drzwi. No nic mu nie odciąłem niestety. Przełącznika brakuje. A coś tam jest ciekawego? Średnio najeżdża, ale może gdzieś się znajdzie jakiś przełącznik.
Back on track. Result.
Mhm. Ja się cofam i tak. Bo szukam przełączników. Gotówka też nie, nie będę narzekał. Szabrownik mi nadpadł. Przełączniki są najważniejsze, te małe bezpieczniki. Alozor, złom. Co mnie... A, to mnie pieści. Dobra. Pierdolić ci rączkę? A nie. Nie gadaj, że tam się dało wejść. Ty, jedyne okno, którego nie mogę rozwalić. Hm. Dobra, idziemy dalej. Toporek się rozdupczy, to się rozdupczy. O, ty, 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 ty. Jest złom. Akumulator. Jeszcze widziałem, czy mi się wydawało? A, złom widziałem. Tu byłem. Dawać mi ten akumulator. Serio? Jakiś achievement mi wpadł za to? Mata. Co to masz? <laughs> Nie ma nogi. I jak zatańczysz na pogrzebie? No tylko nie mam elementu, więc nie ma co tego brać. Znawał mi to. Pierdolnie, nie? Wyjdź ze strefy, przejść do Hotel House Persji. Przenieść się do tego. Tak!
Bo tu na ten moment chyba nie mamy nic do roboty.
Nearly there. Halperin's around the corner, if I remember rightly. Just past that house where I took too many lewds and followed through a little
A, mogę albo mieć to, albo to. Naciśnij to, żeby sobie... A, spoko. No to nie będą shurikeny. A jak się rzucało?
Please say the rest of you boys are in better shape.
Panie, spitalaj stąd. Mam fajny toporek. Finally jakiś kurde zakład do montażu. Po pierwsze, rozmontować. Po drugie, rozmontować. Po trzecie, rozmontować. Rozmontować, rozmontować, rozmontować. Rozmontować. Co mogę wytworzyć? A, tylko apteczkę. Nie, to mi tak nie bardzo zależy. Mogę to ulepszyć jakoś fajnie? Zwiększa, ale zmniejsza prędkość ataku, zwiększa trwałość, zwiększa, zmniejsza prędkość ataku. Ty, to to bym chętnie stworzył. Solidny chwyt, coś do tego mam. Zwiększa prędkość, ale zmniejsza siłę. No i dobra. Dobra, nic ciekawego więcej nie mam, widzę. Więc spoko. No! Jak ich pocięło! Ja pitole. Ktoś tu z was miał klucz do zapasów? Czy nie w ząb? W ogóle gdzie ja jestem? Okej. Czy tak to się tu prezentuje? Taka dosyć mocno inna mapka. Sam przyleźliśmy. Dobra, idziemy prosto. Gdzie się będzie dało wejść, to wejdziemy. Albo zombiaczki sobie potniemy. Już nie? Złom się przyda.
Moment, bo ja chciałem to. I tasaczek. Łowca głów. Dawaj główkę! No co za hamidło. Zbieram, bo mi się to przyda na złom, te elementy. No w końcu trafiłem. Szkocki miecz obusieczny. Uhuhu. Ja chcę mieczek, ja chcę mieczek, ja chcę mieczek, dawać mi mieczek. Ach, chrzanił to pies, ja chcę miecz. I może być klucz. Chcę się bawić mieczem. Gdzie ten miecz? O. Hi, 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 hi. Śmierć od miecza. I w dupę. Jaka fajna dekapitacja.
Fuck! The quake hit hard here.
O. Wiedziałem. Mówiłem, że zwłokom nie wolno ufać. Nie no, jednak miecz to jest za wolny, moim zdaniem. Się odrzuciło. Czerwony pająk. Dobra. Jestem ciekawy, jak wygląda wykorzystanie miecza pod wzgląd... A miecz... Ty, jakie to szybkie! Ała. To jest szybkie. Niby klucz, duży, a szybkie dziadostwo. Dzięki za apteczkę. Yo! Licie nie ma. To ten miałeś gotówkę. Dzięki. Tu by się maczeta fajnie sprawdziła.
No, tak to działa. Ale jaja. <laughs> Ty, nie spodziewałem się, że to tak działa z tą wodą. Sobie dla jaj klikłem wtedy. A to tak działa. Ty, to jest spoko sposób na nich. Won do wody, dziadu. Won do wody. <laughs> No co się tu męczyć? Wystarczy logik, logiczne cwaniakowanie, no to wychodzi. Dawać hajsy. <laughs> Dziad mnie załatwił! Znasz?
What the? Bits of gristle floating in that slime.
What the fuck, jest to chore. Kurna, kogo? Jamala. Jamala. Ej, oznaczyło mi chociaż? Nie. Bo to proteinowe, tam jest dalsza droga. Tu mi się chyba cofamy, czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się. Kurde, wiele tu rzeczy jest podobnych. Siema, szwendacz. Wiesz co? Pazury niszczyciela. Coś nie czuję, że nie polubię tych pazurów, ale sprawdzić mogę. Tak jak miecza nie polubiłem. Dobra, to my tu byliśmy, tu byliśmy. Tu chodziliśmy wkoło tego, w dół jeszcze można iść tam. O nie. Czekaj, to gdzie jest to? Tu jest misja główna. Tam i tam nie przejdę. To jest tamta na wprost. Ten odcinek. Jakim prawem wyście się odrodzili, dziady? Won do wody. Apteczka. I won do wody. Powiedziałem won do wody. Ty, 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 ty. Zapraszam do wody właśnie.
No co ja się mam męczyć? Wystarczy wodę naelektryzować. No właśnie. Trochę poskwierczy, trochę poskwierczy i już będzie spokój. Dobra, to jest ta droga chyba mi się wydaje. Nie, to jest tam. Jak się tam mam dostać? What the fuck? Oni cię tu nie wdrapie chyba. Chyba że tędy później się dostanę jakoś. Bo na ten moment to nic nie zrobię. No nie, dobra. Lecimy fabułą. Może później się odblokują jakiś tam większy obszar misji pobocznych i tak dalej, to będziemy mogli iść tamtędy. Na ten moment to gówno mogę zrobić.
The Halperin Hotel.
Jak to logo! Ma to tu gdzieś wodę. Kolega główki nie ma. Drugi kolega też główki nie ma. Dziękuję za apteczkę. Nie ufam zwłokom. Żadnej zwłokom nie ufam, więc muszę zabijać zwłoki nawet martwe. Yy... Miło? Nóż kuchenny, co prawda. Zwolnij niektóre... Mm, jak możesz strzelać. A, bo to z tej rurociągu idzie, tak patrzę, co się...
Not an auspicious vibe.
Jak tam się żyje bez rączki? No i co mi zrobisz? Kurde, ugryzł mnie. Pitolony mnie ugryzł. <laughs> Bez dwóch rączek i główki. Ty, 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 co zło. Dobra. Ty, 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 ty. Widzę kołowrotek i dwie walizki. Nawała mi to. Hej, biegacz! Masz. Odpitol się, odpitol się, odpitol się, odpitolta się. I miałem fajny tasak już po tasaku. Może tam gdzieś muszę to wykorzystać. Dobra, niech leci. Popsuta broń, no wiem, że jest popsuta.
Wejdźmy do parkingu. O, fuck! Odpitol się! To ja nic tym toporkiem nie zrobiłem. Ja już wciskałem H. Już wciskałem H. O, druga apteczka. Zawsze miło mieć w zapasie jakąś. Nie, no i mi nie da spokoju ta babka. Hmm? A, bo to złom jest. Okej. Mogę tu wejść? Zamek magnetyczny. Coś mnie... Nie, czy mi się... Nie wydawało mi się. Ty, wypieprzaj. Chwilowo kolegę ci zabić. Właśnie. Dobrze zamknąłeś? Tak? Nie, to wyszło przez przypadek. Ale tędy wejdę chyba. Moment. Mam coś małego do ciepnięcia? No już nie wierzę w to.